Siema widzowie, widzimy się w ostatnim odcinku. Najprawdopodobniej w sumie w ostatnim odcinku. Yy, z podbijania całej Azji Malezją. W ostatnim odcinku podbiliśmy Indię i Rosję. Teraz tu Włochy pomagają Syrii się uwolnić, ale raczej się nie uwolni. Też tak myślałem o Uzbekistanie i Uzbekistan się uwolnił. Ale to przez to, że chyba było właśnie, że lotnicza, a ja nie miałem lotniczej. Ale dobra. Hmm. Teraz naszym celem tak naprawdę jest, myślę, że podbić Turcję. Więc ja już bym tu szykował to wszystko na pytanie. Tak, Turcja ma co to, co zrobimy tak już. Mamy tu taniej, a mamy dziewięćdziesiąt, więc to jest mm, mocne. Mm. Potrzebujemy te siedemdziesiąt. Mm. Dobra. Ogólnie najgorzej będzie właśnie z tymi państwami, bo tak naprawdę zostało nam tylko trzy państwa takie mocne. dziewięćdziesiąt dziewięć pozostało nam O S R. Tajwan jak długo w ogóle się trzyma, no bo Tajwan jest mocny. On nie ma tego, więc to bym musiał wszystko na siebie wziąć. To jest strasznie drogie, więc... O, idealnie. pięćdziesiąt jeden. No lecimy na to Turcję. Czekaj, bo Turcja nie ma pomocy. Turcja nie ma pomocy. I mamy... No, możemy lecieć w Turcję. Lutujemy w Turcję. Egipt bo nie zaliczy, bo tak samo Somalię byśmy musieli zaliczyć. Mm. Pod Azję, więc... Zostało nam dużo, bo... Bardzo mało państw do podbicia. Ale mocnych państw. Dobra, no, no tego nie przegrał zaraz. Wygrałem to dobra, jest dużo rzeczy. Ciekawe.
A dobra, to moje! Ja myślałem, że ktoś mnie atakuje i takie... A Singapur mnie atakuje, tak miałem chwilę. Ale na szczęście nie. Dobra, no to mamy siedemdziesiąt sześć. To już mówię. Wszystkie białe państwa to są te państwa, które nie mają od nikogo pomocy. No bo w sumie jak Turcji zniszczyłem, to już to jest tylko od Wielkiej Brytanii, to Wielką Brytanię musiałem chwalić. Nikt już tak naprawdę nie ma pomocy i Francji w sumie tak naprawdę. On nie ma pomocy, to przez myślałem, że Japonia ma pomoc. Ale nie. No to... Chyba. To jest... Um, Saudi um, Arabia jest łatwe. To jest łatwiejsze, bo to tylko Francja jeszcze potrzebuje. Tyle. Ale nie wiem, czy będzie potrzeba cięć. Cięcia chyba będą tylko wtedy, kiedy zostaną już nam te mocne państwa. Jeśli wyrobimy. Mówię, ostatecznie tylko to będzie sześć odcinków. Ale też odcinek powątpię. Mam nadzieję, że zmieszczę się w tym. Najwyżej ten odcinek będzie trwał trzydzieści minut, to będzie dłuższy. Trochę. Na pewno nie będzie trwał czterdzieści minut. Jeśli by już miał to trwać czterdzieści minut, to bym puścił po prostu bonusowego na przykład. Bym zrobił po prostu jeszcze na przykład bym sobie kilka państw Europy podbił do tego. Na przykład Polskę bym podbił. Mm. Coś ty Cypr mi odbić. O, czekaj. O, no, przynajmniej tak wystarczy. Bo tu wziąłem sobie coś tak. Dobra, możemy podbić Saudi Arabię. Lecimy. Nikt jej nie pomaga, więc to jest dobrze.
Czyli brakuje nam tylko tak naprawdę e, Zjednoczonych Emiratów Arabskich i mamy cały Półwysep Arabski, później Iran, Irak, Izrael, później to, Tajwan, zostało już i Nord Korea i zostały nam same dziewięćdziesiąt dziewięć państwa. Eee, dobra, mam podbić to Saudi Arabię. W ogóle to będzie pokazanie wszystkich państw Azji, ile sobie dają razem. Przypominam, zaczynaliśmy z jednym na sekundę. Tu leci w ogóle. Mm. Jakby mamy ustalenie takie, że nie ma zakazu podbierać innych państw, innych kontynentów, robiąc to. Ale myślę, że będę tak robił, że tylko jeden kontynent. Ewentualnie jeśli trafimy tylko na Europę, będzie ciężko cokolwiek podbić. W ogóle Białoruś jakaś. Nie Białoruś, to... Nie ma jakichś mocnych pań-, słabych państw. trzydzieści, czterdzieści, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt. Zobaczcie, jak to szybko leci w ogóle, więc... To i od razu już. Uff. Dobra. Mm. Wątpię, że się uda. Mówię, najwyżej to potrwa trzydzieści minut. Spróbujemy najpierw podbić te państwa. Te wszystkie w tym odcinku. Jeśli się nie uda, to najwyżej kilka podbijemy tam. I w tym najwyżej szóstym odcinku, takim bonusowym, podbijemy to. Znaczy, bardziej nie bonusowym w sumie, tylko w ostatnim odcinku podbijemy te wszystkie państwa i najwyżej w bonusie podbijemy jakieś. Tylko tak myślę, że przed tym bonusowym dziewięć dziewięć to ja pozbijam trochę e, golda na te, e, no chociaż jedno państwo. I myślę, że będziemy po prostu tak szczerze podbijać Afrykę, żeby mieć więcej, żeby mieć e, atomówki, że będziemy rzucać atomówki. Bo to będzie najłatwiejsze.
Yy, da się. Tylko byście yy, mieli po prostu cięcia, to by trwało pięć minut. No to chwilę wam po prostu pokazywał, yy, jak to ma tą mówkę. Kompletnie nie ma sensu po prostu pokazywać atomówki, nawet gameplayu nie pokazujesz. Przynajmniej według mnie, ale... Jeden, nas a Zjednoczone Emiraty nie ma ich właśnie trzydzieści. Tak, i możemy właśnie... I podbijamy właśnie Filipiny Local Army. trzydzieści. Właśnie podbijamy cały półwysep Arabski. No bo jak nie jest pół, do półwyspu arabskiego, jak jest, to i tak go zaraz podbijamy. Iran na pewno nie jest. Myanmar jest słaba. Bangladesz też nie jest chyba jakiś mocny strasznie. No co? Ja tylko podbiłem, a oni już... A to potrzebuję... Jak ja mam to wszystko pięćdziesiąt podbijać. Potrzebuję trzech tysięcy i wtedy jestem uratowany. Że ja podbiłem od razu państwo i od razu już pomoc, no to... Ale w ogóle tych mocniejszych państw... Chinami od razu na, na sterze tu stoi. No mamy, mamy na pewno już ochronione. Mm, dobra, to możemy się zająć podbijaniem tego Iraku. pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt. Ale pięćdziesiąt pięć, no, czy nie ma? No bo nie, bo to. Nie, lekki chyba ma, ale... Ja jestem pewny, nie wiem. pięćdziesiąt, tak. I jak przypadkowo to tylko to problem.
Tu musimy po prostu sześćdziesiąt po prostu wbić. No, osiemdziesiąt cztery na sekundę. Zaraz sobie zobaczymy. Zawsze jest napisane, teraz nie zobaczymy, ale zaraz zobaczymy, ile w sumie z jednego samolotu dostaje Golda, bo to też się ulepsza. Ile? Prawie tysiąc, no to to jest mocne. Mm. A. Mm. A minut. Myślę, że mimo wszystko więcej tak, takich gier będzie się pojawiać w ogóle na kanale, bo ja lubię strategiczne gry. I one sprawiają przyjemność. A to gra jest spoko, ja mówię. Ja bym robił tak z każdym państwem z jakiegoś kontynentu. Ja na przykład ostatnio dostałem na przykład Ameryka Północna do jakiejś państwa południowej. Na przykład mamy tak naprawdę cztery kontynenty tylko. Afrykę, Azję, no to to już się nie liczy. No to Afrykę, Europę i Amerykę. No mówiłem, że to już nie było ciężko podbić na przykład. Na przykład Ameryki na pewno mimo wszystko jakby zaczynał w Ameryce Północnej, Południowej, to i tak bym musiał zacząć od Afryki. W ogóle śmiesznie jest to, że nie zaczynam właśnie tak kolejno i wchodzimy. Ja tak wi wiadomo, możemy, możemy już pięć sekund, na pięć, pięć na sekundę zabrać, bo to już nie jest zmienne chyba, ale nie pamiętam. Ale my zerwałem, więc to nic nie zależy z nami. No tylko to może chyba, chyba dwa więcej na sekundę. Ale tu też cztery, no to to jest strasznie słabe. Hmm.
Bo, bo my podpięliśmy ten jak, a w ogóle nic z tego nie wzięliśmy. Już mamy kolejny daj, mamy trzysta osiemdziesiąt siedem. I teraz już... A, nie, to to jest zależności, bo teraz mamy osiemset sześćdziesiąt. A dobra. Mm. Teraz ja bym ten Iran podbił chyba. sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, no to czterdzieści, no to, to już, to już mamy wszystko. Mm. Dobra. Mm. pięćdziesiąt jeden. I już w ogóle ten odcinek szesnaście minut, siedemnaście minut tak naprawdę. No to jeden. Mm. Chyba za dziewięć tysięcy potrzebuję. I tak to szybko tak leci. No bo na sekundę sześćdziesiąt siedem to. Tylko może trzy, dwa. Okej, tak już mam to. Mm. Bije się w Indonezji. Mm.
Z jednej strony spoko, z drugiej nie, że moja armia nie atakuje yy, jak jest yy, rebelia. Ale tylko dlatego, że przynajmniej mogę sobie zbierać inicjatywę, ale słabo, że mogę właśnie przez to przegrać, bo się nie zapatrzą. Albo nie będę miał pieniędzy, bo wydałem właśnie na armię. Tak, myślę na Iran. No to lecimy na Iran. Wszystko na siedemdziesiąt jeden, no to wszystko na siedemdziesiąt, no to... No, wszystko zrobione. Yy, szybko. Samolot. Po Iranie chyba będziemy mieli dziewięćdziesiąt albo dziewięćdziesiąt jeden. Sekunda, no to to... No tak naprawdę podwiemy te państwa. Już na sto procent mamy sto. Może tam lekko mi zabraknie. Ja w tym najprawdopodobniej w szóstym odcinku właśnie najprawdopodobniej po prostu z na przykład Afrykę podbijemy, żeby mieć więcej. Afryka też jest mocna, ale nie jest na pewno tak mocna jak te państwo, no to. Więc yy, no to myślę, że podbijemy sobie już tylko Bangladesz i na tym skończymy. Idealnie, podbijemy Bangladesz. Tak, nie ma Alfonso, bo myśmy przegrali, to by było słabe. Nie wiem, co się dzieje, przegrałem, nigdy nie przegrałem w tę grę, jak podbijam, bo zawsze wiem, żeby mieć więcej. Też nie wiem, co jest, jak mam tyle samo, czy wygrywam, czy przegrywam. Mm. No to mamy trzy po prostu. dziewięćdziesiąt cztery, no to... No to jest trzydzieści cztery, pięćdziesiąt, czterdzieści cztery. Możemy spróbować podbić.
Czekaj. Jest. To tyle wystarczy. Mongolia. Ale tak zrobimy. Tylko na wierzchu. Tylko już. Okej, wystarczy. No to podbijemy Mjanmę. Zrobiłem wszystko, już nam bonusowy odcinek. Tak naprawdę ten szósty. Znaczy, no bonusowy, bo nie było w ogóle cięcia, ale próbowaliśmy i zrobiłem po prostu taki szósty odcinek będzie tym końcowym. Dobra. Mamy. Wbijamy w Mjanmę. I kończymy. Zostanie mi tylko... Przeliczymy, jakie państwo zostanie. Sześć państw zostanie, tak. Chyba, jeśli się nie mylę, ale to spokojnie policzę. E, tak. Będziemy mieli to, jak podbijemy Wietnam. Bo tu... Czekaj, raz, cztery, pięć, sześć. No. I tu nie ma żadnego państwa do podbicia. A nie! Izrael mi się schował. Izrael siedemdziesiąt. Sam Izrael ma siedemdziesiąt. No to... Nie, Izrael nie ma takiego. To może szybko tego zdradził. Zdążymy podbić chyba jeszcze Izrael. Mam minut, tak jak pilotów. No to jak to będzie dwadzieścia sześć, to nic się nie stanie. No, podbijamy Izrael. I teraz nam zostanie Te, te sześć państw, no to... Właśnie dobrze, że spojrzałem, bo tak byśmy zakończyli to ostatnie, ja Izraelu nie podbiłem. Nie, skoro ja patrzę po... O. Co mam w ogóle podbić?
Dobra, kończymy z tym Izraelem. Tak, wygraliśmy z Izraelem. I już mamy. Zakończyliśmy. Już ostatnią na sekundę. Więc trzeba tylko jemy to. trzy, dwa. Jemy dziewięć, dobra. Dobra. Niszczymy samolot. Robimy. Będziemy widzieć w kolejnym odcinku. Ostatnim. Z podbijaniem Azji Malezją. Nara.